Cześć, dzień dobry moi drodzy. Witam Was serdecznie na kanale. Ja nazywam się Mateusz Ostręga, jestem dietetykiem i właścicielem pierwszego w Polsce Keto Centrum, a więc centrum dietetycznego, w którym pomagamy innym za pomocą diety ketogenicznej, diet niskowęglowodanowych oraz diety carnivore. Dziś zapraszam Was na kolejny materiał z serii diety low carb, w którym wraz z dietetykiem Karoliną Dobrowolską rozmawiamy o diecie low carb. A dzisiaj konkretnie o indeksie i ładunku glikemicznym, czyli kiedy używać którego wskaźnika, który ma większy sens, który bardziej może sprawdzić się w praktyce. Myślę, że temat dla wielu osób bardzo ciekawy, szczególnie dla osób z insulinoopornością czy innymi zaburzeniami gospodarki cukrowej, które chcą stosować dietę niskowęglowodanową. Ciekawi? To zapraszam Was serdecznie do dalszego oglądania. Cześć Karolina.
Hej!
Dzisiaj bardzo ciężki temat, poważny temat.
Tak, mieliśmy już jedno podejście, ale troszeczkę nas to pokonało, bo tyle zawirowań jest w temacie indeksu glikemicznego i ładunku glikemicznego, że się szczerze mówiąc nie spodziewałam, ale już to poskromiliśmy, także jesteśmy gotowi.
Dokładnie, musi być wszystko wytłumaczone bardzo dobrze, więc dzisiaj o indeksie i o ładunku glikemicznym, czyli czym się różnią, o co z tym wszystkim chodzi, czego warto używać, na co nie warto patrzeć, co może nas trochę mylić i to wszystko, co najważniejsze w tym temacie.
Tak, i myślę, że tutaj najbardziej cenne to to porównanie, które też przygotowałam tutaj dla Was. Dwóch względnie tych samych posiłków, natomiast organizm zupełnie inaczej na nie zareaguje pod kątem węglowodanów. Także najpierw przejdziemy troszeczkę do teorii, a później pokażemy w praktyce, jak faktycznie manewrować tymi indeksami, ładunkami i tym wszystkim.
Super, czyli to pierwszy na tapet indeks glikemiczny.
Tak, to jest chyba najbardziej popularny wskaźnik. Często jak się idzie do lekarza, to też nawet koleżanki do mnie mówią, lekarz mi zalecił dietę o niskim indeksie glikemicznym. I teraz co to jest? No cóż, w pewien sposób jest to całkiem niezły wskaźnik pod tym kątem, że osoby, które zaczynają dziś przygodę z zdrowym żywieniem, bo wcześniej za bardzo na to nie zwracały uwagi, to jest całkiem niezłe, bo pokazuje, często są na przykład tabele z zielonymi produktami, żółtymi, czerwonymi i po prostu sugerując się na początku tą tabelą, możemy sobie wybierać, że które produkty są bardziej wskazane na diecie, które mniej. Więc na początek jak najbardziej zachęcam nawet do korzystania, bo to jest pierwszy krok, żeby faktycznie gdzieś się odnaleźć w tym nowym żywieniu.
Jakiś pogląd nam to już wyrabia.
Dokładnie, jak najbardziej. O niskim indeksie glikemicznym są produkty poniżej 55, między 55 a 70 średni indeks glikemiczny, a wysoki to wszystko powyżej 70. I może tutaj od razu powiedzmy, o co w tym chodzi, bo generalnie indeks glikemiczny Już nie będziemy wchodzić we wzory, bo tam jest jakaś krzywa pod jakimś wykresem, to sobie to darujemy, bo to jest kompletnie nam niepotrzebne. Bardziej chodzi o to, że on jest wyznaczany, że spożywa się 50 gram czystej glukozy i po 20 minutach się sprawdza, jaka jest odpowiedź naszego organizmu na tą glukozę. I to jest jakby taki wzór, do którego się odnosimy, jeżeli chodzi o pozostałe produkty. Glukoza jest takim wskaźnikiem naszym, jeżeli chodzi o indeks glikemiczny. Ona ma wartość 100, no bo takie osiąga wartości, jeżeli chodzi o odpowiedź organizmu po jego spożyciu po 120 minutach. I teraz wszystko, co ma poniżej, no to tak naprawdę glukoza jest naszym takim referencyjnym wskaźnikiem, no i do tego odnosimy się do pozostałych produktów. Produkty, które osiągają wartość do 55, to mają niski indeks glikemiczny, 55-70 średni, a wszystko co powyżej 70 do tych właśnie 100, no to już ma wysoki indeks glikemiczny, czyli to są produkty praktycznie zakazane albo dozwolone mega rzadko, albo w mega małych ilościach. To tak w skrócie. Więc w pewien sposób jest to faktycznie dobry wskaźnik, który mniej więcej pokazuje, jak nasz organizm zareaguje po spożyciu danych węglowodanów. Natomiast co jest problemem? Nie uwzględnia on jakby porcji produktu, tylko się skupia tylko i wyłącznie na 50 gramach węglowodanów. I teraz najbardziej charakterystyczny już przykład arbuza. On faktycznie jest zakwalifikowany chyba do wysokiego indeksu glikemicznego. Natomiast zjeść 50 gram węglowodanów przyswajalnych, które są w arbuzie, to graniczy moim zdaniem z cudem, nawet dla największego fana. Arbuz w 98 chyba procentach składa się z wody, więc te 2% to wszystko jest jakieś pozostałe elementy, więc wyłuskując jeszcze z tego węglowodany przyswajalne, to jest naprawdę bardzo tego mało. Więc niby wstępnie z tabeli, jeżeli ktoś zaczyna, no to nie, arbuz jest zakazany. Natomiast w praktyce okazuje się, że jakby ten wskaźnik nie jest do końca miarodajny, no bo no znowu nie zjemy nagle 3 kg na przykład arbuza, no bo nie da rady <laughs> nawet jeżeli ktoś bardzo uwielbia. Więc znowu, czy to jest od razu produkt zakazany? Patrząc pod kątem indeksu glikemicznego tak, natomiast patrząc pod kątem takim racjonalnym, no to nie. Więc nie jest to doskonały wskaźnik, tak jak mówiliśmy na start, to zawsze jest już coś. Natomiast on też nie uwzględnia zupełnie innych cukrów prostych w danym produkcie, tylko i wyłącznie skupia się na glukozie. Więc tutaj fruktoza, czyli cukier tak zwany owocowy, no to jakby nie jest brany pod uwagę. Podobnie na przykład syrop z agawy. On jest jako niski indeks glikemiczny, czy nawet średni, natomiast no to jest słodzik, tak? Więc no są tutaj pewne takie nieścisłości, które no gdzieś mogą nam delikatnie jednak zaburzać tą prawidłową dietę, mimo że myślimy, że się trzymamy tej diety o niskim indeksie glikemicznym. Więc są pewne z nim kruczki niestety.
Tak, czyli mimo że jako punkt wyjściowy, żeby w ogóle zrozumieć, co, jak działa i jak możemy reagować na poszczególne produkty jest ok, to niestety w praktyce, takiej dłuższej praktyce, może nas mocno okłamywać, ponieważ bierze pod uwagę te 50 gramów węglowodanów z produktu.
Mhm.
I czasami z niektórych produktów łatwo zjeść więcej niż te 50 gramów węglowodanów, z innych bardzo trudno, jak podałeś przykład arbuza, zjeść te 50 gramów węglowodanów.
Mhm.
Plus nie bierze pod uwagę innych rzeczy, o których zaraz sobie jeszcze powiemy, omawiając inny wskaźnik.
Tak.
Czyli może czasami zakłamywać i osoby, które starają się stosować tą dietę o niskim indeksie glikemicznym, czasami niepotrzebnie wykluczają niektóre produkty, a czasami trochę przez pomyłkę włączają produkty, które być może akurat w tej porcji, którą je zjadają, niekoniecznie będzie ok, ale w indeksie glikemicznym jest w kategorii, która dozwala.
Mhm. Tutaj też myślę warto podkreślić, że to chodzi o węglowodany przyswajalne. Czyli tak, węglowodany ogółem to są przyswajalne plus błonnik. Więc indeks glikemiczny, podobnie zresztą drugi wskaźnik, o którym zaraz powiemy, bierze pod uwagę tylko te, które faktycznie się przyswajają. No bo błonnik pokarmowy, że tak powiem, przelatuje przez naszą rurę, którym jest przewód pokarmowy i on w ogóle jakby nie jest metabolizowany, bo nie mamy odpowiednich enzymów. Więc tutaj też jest ważne, żeby brać pod uwagę węglowodany przyswajalne, nawet jeżeli stosujemy jakieś diety właśnie czy ketogeniczną, czy ogólnie niskowęglowodanową, to interesują nas tylko te przyswajalne, więc to też tutaj warto, myślę, podkreślić.
Dobra, no to wiemy już o indeksie glikemicznym tyle, co wiemy. Może jeszcze poza arbuzem jakieś produkty, które wchodzą w różne kategorie?
Tutaj na przykład jest marchewka, bo gotowana i surowa mają też różny indeks glikemiczny, więc to na pewno też warto wziąć pod uwagę.
Mhm. Tak.
Generalnie na indeks glikemiczny też możemy wpływać w pewien sposób, bo jeżeli zjemy na przykład przysłowiową marchewkę surową, ale w całości po prostu sobie chrupiąc, będzie to inny indeks glikemiczny niż na przykład ją pościeramy, poszatkujemy, no to też ten stopień rozdrobnienia ma też wpływ na to, jak będziemy, jak bardziej przyswajalne będą jeszcze te węglowodany. No bo im bardziej pocięte, no to tym łatwiej gdzieś przewodowi pokarmowemu to po prostu szybko strawić.
Czyli soczek z marchewki pewnie już będzie bardzo szalony.
Oj nie, ja jestem generalnie niechętna, jestem raczej przeciwnikiem do tego, że sok to to samo co owoce. Kompletnie nie, czy warzywa.
Zdecydowanie.
Kompletnie nie ta droga, więc no faktycznie te wszystkie jeszcze wyciskane, które są jeszcze dodatkowo pozbawione błonnika, wszystkie jakieś przecierane, pire, no to tutaj będzie też na pewno dużo, dużo ciężej, jeżeli chodzi o indeks glikemiczny.
A nie zawsze w tabelach też takie rzeczy są. Nie wszystkie są właśnie uwzględnione jakieś musy z truskawek, są tylko truskawki. Truskawki mają niski indeks, natomiast jeżeli zrobimy z tego mus i w ogóle jeszcze poprzecieramy i usuniemy tych pestek, te pestki na sitku, no to już nie będzie ten sam indeks, więc tutaj właśnie też są pewne kruczki, że nie uwzględnia stopnia rozdrobnienia i to już jakby jest w naszej gestii, żeby wiedzieć, że stopień ugotowania. Gotujemy al dente, jeżeli trzeba. Najlepiej jest, w pierwszej kolejności najlepiej jest jeść w postaci surowej, jak najmniej rozdrobnionej. Później, jeżeli coś się nadaje do ugotowania albo czegoś po prostu nie możemy jeść surowego, bo też są takie osoby, no to owszem, można ugotować, najlepiej na parze, ale al dente, tak? W tym sensie, że jak weźmiemy na przykład szparaga ugotowanego, no to on nam się nie wywija po prostu na sam dół, tylko, że tak powiem, trzyma formę i fason. Więc to też jest kolejna kwestia. Stopień rozdrobienia, o którym mówiliśmy, czyli no nie ciachamy niepotrzebnie zbyt drobno. Lepiej w grubą kostkę na przykład pokroić, załóżmy cukinię, niż ją ciachać na po prostu jakieś wiórki. Więc w pewien sposób możemy na to wpływać. Natomiast to właśnie w tych tabelach nie jest uwzględnione i rzadko kiedy jest napisane. Jest po prostu, jest produkty o niskim indeksie glikemicznym i na tym jakby się temat zamyka. No natomiast to jest troszeczkę bardziej złożone.
Dobra, czyli podsumowując temat indeksu, pokazuje nam, jak rośnie poziom cukru we krwi po spożyciu 50 gramów przyswajalnych z danego produktu w różnych formach, czy ugotowanych, czy rozdrobionych, czy całych, to wszystko.
Tak.
Jak już omówiliśmy, jest to wskaźnik nieidealny, więc czy mamy coś lepszego?
Mamy coś lepszego, ładunek glikemiczny. Natomiast no, też on się nie okazał takim świetnym rozwiązaniem. Tutaj już mamy na pewno dużo lepszą sytuację, bo uwzględniamy już faktycznie daną porcję spożytego produktu i uwzględniamy też jego indeks glikemiczny. Generalnie jest taki wzór. No tutaj może ktoś będzie chciał sobie sprawdzić. To jest węglowodany przyswajalne razy indeks glikemiczny, który odczytujemy z tych tabel i dzielimy to na 100. I to jest ładunek glikemiczny produktu, który my bezpośrednio spożyjemy. Więc faktycznie tutaj już obliczamy konkretną wartość i jest bardziej dla nas jakby miarodajne, ile faktycznie tych węglowodanów przyswajalnych i jaka to ewentualnie odpowiedź glikemiczna będzie. Natomiast no znowu, nie jest to takie idealne, bo jeżeli obliczymy, no to jakby tłuszcze, białka, nie bierzemy w ogóle tego pod uwagę do wzoru, no bo to jest stricte skupione na węglowodanach przyswajalnych. Więc teraz ładunek glikemiczny no będziemy mieć faktycznie obliczony pod kątem tych przyswajalności tych węglowodanów, ich ilości. Natomiast no nie uwzględnia tych, powiedzmy kolokwialnie, spowalniaczy, którzy też...
Które mogą być kluczowe tak naprawdę.
Tak, i co zaraz zresztą pokażemy, no to zupełnie jest inna też odpowiedź drobnymi zabiegami.
Nawet też generalnie największy problem jest taki, że obliczając nawet cały ładunek glikemiczny całego posiłku, czy z całego dnia, no to niestety nie jest to tak w pełni miarodajne, biorąc pod uwagę, że dodamy jeszcze tłuszczu, masła orzechowego, czy masła klasycznego, czy białka w postaci niby nawet chudego kurczaka, czy piersi z kurczaka. No to niestety to już nie uwzględnia, że ta odpowiedź nasza glikemiczna będzie dużo bardziej spowolniona, więc...
A co istotne, tak jak my zalecamy, praktycznie zawsze, nawet jeżeli w diecie pojawiają się jakieś ilości węglowodanów, to są spożywane z czymś, o czym mówiłaś chociażby w poprzednim odcinku odnośnie owoców, podlinkujemy go gdzieś tutaj u góry, że warto je spożywać jako posiłek, czyli z dodatkiem jogurtu, czy orzechów, czy innych rzeczy, które właśnie obniżą nam, powiedzmy, ładunek glikemiczny, czyli to, jaka będzie odpowiedź glikemiczna naszego organizmu. Więc biorąc pod uwagę to, że zalecamy, by praktycznie nigdy nie spożywać tak solo węglowodanów w jakichś szczególnie większych ilościach, no to ten ładunek glikemiczny trochę traci sens w takiej sytuacji.
Tak, no bo załóżmy, nikt nie je na przykład samego woreczka ryżu, tak? Tylko zawsze, jak już to nawet jest ten przykład z kurczakiem i z brokułem, więc no to i oliwą, jak najbardziej, więc no tu mamy białko, tłuszcze, no kwestia oczywiście jest jeszcze proporcji, tak?
Tak. I oliwą.
No bo powiedzmy na cały woreczek ryżu jakaś łyżeczka oliwy, no to za dużo cudów nie zdziała. Natomiast no, ładunek glikemiczny znowu tego nie uwzględnia, że jemy cały jakby posiłek jeszcze z jakimiś innymi dodatkami. Natomiast już jest bardziej miarodajny, nawet uwzględniając już same węglowodany, bo faktycznie uwzględniamy porcję, którą zjedliśmy, a nie porcję tych 50 gram, że trzeba zjeść i wtedy jaka jest odpowiedź, więc to już stricte jest takie bardzo personalne.
Okej.
Podobnie jak w indeksie glikemicznym też mamy pewne po prostu jakby ramy, kiedy ładunek glikemiczny jest niski, kiedy średni, kiedy wysoki. Więc generalnie tak, tutaj patrzymy jakby już na cały posiłek, więc poniżej 10, jeżeli nam wyjdzie ładunek glikemiczny, no to jest niski. Między 11 a 19 to średni, no a powyżej 20 no to już jest wysoki, więc tutaj no niekoniecznie, jeżeli chodzi o jakieś zaburzenia, generalnie niekorzystnie wyjdzie ten posiłek, jeżeli chodzi o naszą gospodarkę węglowodanową. Więc tutaj osoby, które szczególnie gdzieś mają insulinooporność albo gdzieś generalnie zaburzenia gospodarki węglowodanowej, no to tutaj ten ładunek glikemiczny powyżej 20 może być dość niebezpieczny. Ale co ciekawe, też możemy obliczyć ładunek glikemiczny jakby dobowy, czyli wtedy już patrzymy tak naprawdę na całe te 24 godziny, jak nasza gospodarka węglowodanowa będzie się zachowywać. Więc tutaj mamy poniżej 80, no to jest taki niski ten dobowy indeks glikemiczny, natomiast powyżej 120 jest wysoki, więc tutaj też możemy sobie wtedy ewentualnie tak bardziej całościowo spojrzeć na dietę. Jeżeli powiedzmy wleciało jakieś załóżmy ciastko czy tort, bo były urodziny u cioci, no to gdzieś wtedy bardziej możemy spojrzeć tak całościowo na to, co zjedliśmy, a nie skupiać się tylko na tym jednym małym posiłku.
Co teraz konkretny przykład, żeby pokazać naszym widzom, jak to się może zmieniać w zależności od tego, Jakie dobierzemy produkty w teoretycznie prawie takim samym daniu?
Tak, przygotowałam jakby dwie propozycje. Jeden owsiankę, bo to myślę, że jest dość takie popularne.
Osoby, które zaczynają dietę, szczególnie dietę odchudzającą, dietę o niskim indeksie, bardzo często idą w tym kierunku.
Tak, tak. Więc tutaj owsianka to tak wyszła naprawdę bardzo ciekawie. Druga propozycja to jest propozycja taka obiadowa, kolacyjna i tutaj też wyszły dość spore różnice.
Okej.
No to okej, może przejdziemy, będę się tutaj posiłkować ściągą, żeby tutaj niczego nie pominąć, ale myślę, że też zrobimy jakąś infografikę, żeby to było wszystko widoczne. Przygotowałam dwie propozycje o niskim i wysokim ładunku glikemicznym i tam też z tego co kojarzyłam, to też indeksy glikemiczne też były odpowiednio wyższe i niższe. Różnią się ilością węglowodanów i różnią się ilością tłuszczu. Natomiast kalorycznie i masowo, czyli tak w gramach jest dokładnie tyle samo. Pierwsza propozycja to jest owsianka, czyli takie najbardziej, myślę, popularne ostatnio danie. Generalnie to jest owsianka z owocami. Gramowo, kalorycznie wyglądają tak samo. Różnią się jedynie tutaj, jeżeli chodzi o proporcje tłuszczów i węglowodanów, co wszystko też pokażę na infografice. I teraz tak naprawdę jedyna różnica między tymi dwoma daniami jest taka, że to danie o niższym ładunku glikemicznym wykorzystuje płatki owsiane górskie. Natomiast ta druga płatki owsiane te błyskawiczne. Część myślę, że nawet nie zwraca uwagi, bo to jest różnica tylko w kolorze, no i w napisie, no ale powiedzmy, że to już jest, mniej się rzuca w oczy. Natomiast jeżeli chodzi o indeks i ładunek glikemiczny, to naprawdę różnica była ogromna, bo te błyskawiczne są bardziej oczyszczone, bardziej przerobione, więc one po prostu szybciej się je robi, tak? Są błyskawiczne, natomiast no, te górskie to trzeba gdzieś namoczyć jednak troszeczkę dłużej. Więc to jest pierwsza różnica. Druga różnica to jest, że dodałam magiczne masło orzechowe do owsianki i tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o masło orzechowe, oczywiście mówimy o takiej dobrej jakości, 100% orzechów i nic więcej, to bardzo ładnie nam regulowało ten ładunek glikemiczny i indeks glikemiczny, że naprawdę ta różnica była zauważalna praktycznie od razu. A tutaj dodałam tak naprawdę dwie łyżeczki, czyli 30 gram, czyli powiedzmy taką łyżkę masła orzechowego, to myślę, że to też nie jest jakaś ilość nie do przejedzenia, wręcz myślę, że dla niektórych może być za mało. A druga różnica to jest w orzechach. W jednych użyłam makadamia, czyli te, które mają większą zawartość tłuszczu, mniejszą węglowodanów przyswajalnych. Natomiast w drugim orzechy nerkowca, które to są orzechy, które mają największą zawartość tych węglowodanów przyswajalnych. Więc głównie różnica w płatkach i w doborze dodatków, czyli dorzucamy jeszcze masło orzechowe i różnicę też w orzechach. No i oczywiście owoc, no to w jednym maliny, w drugim borówki, natomiast gramowo wygląda to wszystko identycznie. No i teraz co wyszło z tych przemian? Owsianka, która była z malinami, z dodatkiem masła orzechowego i na tych płatkach takich klasycznych, górskich tak zwanych, No to tutaj teraz tak, indeks glikemiczny jakby posiłku wyszło 28, natomiast tutaj, tak jak mówiliśmy o ładunku glikemicznym, wyszedł 10, czyli to już się nam kwalifikuje do tego niskiego ładunku glikemicznego posiłku. Natomiast owsianka z borówkami, która miała te bardziej przetworzone płatki owsiane, nie miała masła orzechowego, miała borówki i generalnie orzechy nerkowca, no to tutaj ładunek glikemiczny wyszedł 21,5, czyli tutaj już nam się kwalifikuje do wysokiego ładunku glikemicznego.
Dwa razy wyższy.
Tak. Więc generalnie wnioskując, bardziej zbilansowany posiłek, który gdzieś zawiera tłuszcze i białka i jak najmniej przetworzone produkty węglowodanowe, no to ta odpowiedź naszej glikemii będzie zupełnie inna. Niby dwa te same dania, bo owsianka z owocami, obie na napoju kokosowym, obie z płatków owsianych, jednak odpowiedź jest zupełnie inna, więc to są właśnie takie drobne triki, na które warto zwracać uwagę. I niby tak, borówki, maliny to mają te niskie indeksy glikemiczne, płatki owsiane niby też są zalecane na diecie, napój kokosowy też jest raczej z niskim indeksem, oczywiście takiej dobrej jakości, no bo mleczko kokosowe generalnie jest dość tłuste, znaczy jest tłuste. No i orzechy, no niby też polecane na diecie, no bo też tłuszczowo-białkowe, ale nagle to jest zupełnie coś innego, więc tutaj myślę, że na tym przykładzie tej owsianki to widać to bardzo znacząco, że nie sam indeks glikemiczny i nie same jakieś używanie węglowodanów, które są wskazane, są istotne, tylko właśnie jest ważny cały bilans, czyli dokładnie.
Tak. Odpowiednie komponowanie diety.
I to myślę, że na tym przykładzie owsianki wyszło naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wyraźnie. No i jeszcze mamy drugi posiłek, to taki bardziej obiadowy, makaron ze szparagami z wędzonym łososiem. No i tutaj też różnice wyszły ogromne, bo dobrze skomponowany posiłek to ładunek glikemiczny wyszedł 3,5 mniej więcej. Natomiast ten z bardziej przetworzonym makaronem, to akurat był makaron ryżowy ugotowany, no to już odpowiedź wyszła blisko 18, 17, 18, więc tutaj też no, różnica jest ogromna. Niby to samo danie, ta sama wartość kaloryczna, objętościowo też to samo, no to jednak różnice wyszły bardzo znaczące, ale myślę, że to już przedstawię po prostu w infografice. Zasada jest ta sama, co w przypadku owsianki, to sobie też możecie tutaj porównać, co lepiej wybierać, jeżeli chodzi o przygotowanie jakiegoś smacznego makaronu.
Super. No i ja tutaj pięknie nawiążę do tego, że tydzień temu miały premierę nowe jadłospisy, jadłospisy low carb, w których właśnie dbamy o to, Ty dbasz o to, żeby ładunek i indeks glikemiczny były w porządku.
<laughs>
No przede wszystkim właśnie ładunek glikemiczny, który ma największą wartość, czyli nie ma tam przekąsek, które spowodują wyrzucenie cukru w kosmos, tylko wszystko jest zbilansowane właśnie pod tym kątem, żeby te węglowodany, które są w tej diecie low carb, były przyswajane jak najlepiej przez organizm.
Tak.
Tak, to jest jedna kwestia, a druga to, że są bardzo smaczne, więc myślę, że ze smakiem, tak, i ze smakiem i ze spokojną głową, że tutaj nie będzie jakiejś perturbacji, jeżeli chodzi o odpowiedź glikemii, to myślę, że będzie naprawdę okej.
Dla wielu osób prawdopodobnie ważniejsze. Super, czyli co? Chcielibyśmy, żeby ludzie na wynos z tego filmu wzięli to, że indeks glikemiczny jest spoko jako pierwszy krok w kierunku zrozumienia tego, jak to wszystko działa i co jest lepsze, co jest gorsze.
Tak?
Natomiast nie można na tym poprzestać, trzeba pójść głębiej z tym tematem, zorientować się w temacie ładunku glikemicznego, ale nie takiego, gdzie bierzemy pod uwagę tylko węglowodany, ale takiego, gdzie mówimy o pełnowartościowych posiłkach i tym, jak to wpływa na naszą odpowiedź glikemiczną.
Dokładnie, ale myślę, że tutaj główną bazą jest to, że nigdy nie spożywamy osobno poszczególnych produktów, które dostarczają dany makroskładnik, czyli nie jemy samych węglowodanów, później nie jemy samego białka czy tłuszczu, tylko zawsze wszystko komponujmy i będzie naprawdę w porządku.
Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że ten film Ci się podobał, że Ci się przydał. Jeżeli tak, to koniecznie zostaw łapkę w górę i daj nam znać w komentarzu. Przypominam też, że w opisie tego filmu możesz znaleźć nowe jadłospisy, jadłospisy low carb, które świetnie sprawdzą się szczególnie teraz w okresie letnim. Zostaw też subskrypcję kanału, bo dzięki temu będziesz na bieżąco i nie przegapisz kolejnych materiałów. Dzięki wielkie za dzisiaj, do zobaczenia już niedługo. Cześć!